Cześć, witajcie w moim kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na unboxing dwóch paczek zawierających rzeczy związane z Percym Jacksonem, co bardzo mocno mnie cieszy, ponieważ jak wiecie, uwielbiam Persiaka, tylko problem z Persiakiem polega na tym, że nie ma on za bardzo merchu, tak jak na przykład Harry Potter. Także jakakolwiek paczka z rzeczami zawierającymi rzeczy związane z Percym Jacksonem, to jest normalnie jakieś święto. Więc dzisiaj, słuchajcie, otworzymy sobie dwie takie paczki. I ja już częściowo je otworzyłam, to znaczy przerwałam taśmę moim pięknym persiakowym mieczem, którym muszę się pochwalić. Jest to jedna z niewielu persiakowych rzeczy, które mam. Teraz dojdą mi kolejne, więc zaczniemy sobie od tej małej paczuchy, którą zamówiłam sobie już jakiś czas temu u Olgi, która prowadzi na Instagramie profil Olkcia, do czego sobie jeszcze przejdziemy. Więc ta paczucha, słuchajcie, ona prezentuje się w środku tak. Niebieska wstążka, wiadomo, Percy Jackson lubi kolor niebieski. Pomarańczowe opakowanie, obóz herosów. I to jest, słuchajcie, Olga Ciapińska, Olkcia. Od razu mówię, że zapraszam Was na jej Instagrama i będę Was bardzo często dzisiaj zapraszać na tego Instagrama, ponieważ Olga robi tak niesamowite rzeczy, że to się w głowie nie mieści. Także zaczynamy sobie od małego liściku. Drogi herosie, przede wszystkim gratuluję zaradności oraz umiejętności przetrwania. Bardzo dziękuję. <laughs> Uzbieranie 11 koralików za każdy rok w obozie to nie lada wyczyn, szczególnie przy tak kapryśnych i egocentrycznych boskich rodzicach. Dodatkowo tytani nieźle dają w kość. Mam nadzieję, że naszyjnik będzie Ci służył i nie polegnie podczas nawet najbardziej zaciętych potyczek z potworami. Niech dodaje Ci odwagi, jak Percy'emu przy pojedynku z Aresem, oraz przypomina o wartościach, dla których warto walczyć z trudnościami codzienności. Ogromnie dziękuję za wsparcie mojej rękodzielniczej działalności. Koniecznie odezwij się do mnie po przeczytaniu tego listu i podziel wrażeniami co do naszyjnika. Pięknego dnia, Olga Drużynowa, domku numer 3. Także taki fajny akcent na dzień dobry otrzymujemy w tej paczce. I też widzę, że mamy tutaj jakieś takie gwiazdki, także paczka naprawdę bardzo ładnie zapakowana. Tutaj, słuchajcie, jest naszyjnik Annabeth, który zamówiłam sobie już jakiś czas temu. I ten naszyjnik jest w takim brązowym etui. To wszystko jest robione ręcznie przez Olgę, także naprawdę wbijajcie do niej na Instagrama. Ten naszyjnik prezentuje się tak. Zacznę może od muszelek. To jest naszyjnik z muszelkami. Może wiecie, co zrobię? Zdejmę sobie ten mój naszyjnik, który dostałam kiedyś od mojej Wicki, obserwatorki. Wysłała mi ten naszyjnik, bo bardzo mi się spodobał i nie mogę go teraz odpiąć. On był chyba w jakimś boksie, ale nie pamiętam w jakim. I popatrzcie, z jednej strony mamy tutaj, czy to będzie widać? Widać? Nawiązanie do Persiaka, tutaj Atena, Annabeth. Naprawdę świetnie to wygląda, uwielbiam ten naszyjnik. Ale teraz słuchajcie, będę miała kolejny naszyjnik i to będzie naszyjnik z muszelkami.
I sobie te muszelki. O, mogłam bardziej go sobie... On fajnie właśnie... No i zaczepił mi się. <laughs> Fajnie, że ten naszyjnik jest taki, że możemy sobie sami dostosować szerokość, długość tego naszyjnika. I teraz włosy mi się tu zaplątały, przepraszam. Tutaj mamy muszelki, a tutaj słuchajcie, naszyjnik, na który tak bardzo się czaiłam, ponieważ już od dłuższego czasu przeglądałam sobie na Etsy różne naszyjniki i nie znalazłam żadnego ładnego naszyjnika Annabeth. Dopiero Olga nagle, nie wiem jak, w sumie Olga, nie wiem jak zaobserwowałam Cię, u kogo Ciebie zobaczyłam, ale cieszę się, że to zrobiłam, ponieważ robisz tak fantastyczne rzeczy, że gdy zobaczyłam ten naszyjnik, od razu go zamówiłam. Nie było opcji, że go nie zamówię. I jeżeli chodzi o te koraliki, to jest wszystko ręcznie malowane przez Olgę. Mamy tutaj koralik oczywiście obozu Herosów. Tutaj będzie talia, drzewo talia. Obok widzę płonącą triremę. To będzie centaur w spódnicy. Miecz Hefajstosa, czyli to są te koraliki, które Annabeth otrzymała jeszcze przed tymi misjami, z którymi zapoznawaliśmy się na kartach Percy'ego Jacksona. Chodzi o tę serię, więc teraz przechodzimy sobie do kolejnych koralików. To jest naprawdę przepiękne. Słuchajcie, tutaj mamy trójząb Posejdona i to oczywiście jest nawiązanie do złodzieja pioruna. Tutaj mamy, to chyba jest złote runo. Tak, to jest złote runo, czyli Morze Potworów. Następnie łuk Artemidy, aczkolwiek wydaje mi się, że za trzeci rok nauki, pobytu w obozie nie było żadnego koralika. No ale tam była Artemida, to ma związek z Artemidą, więc myślę, że pasuje. Do tego wszystkiego labirynt Minotaura, wiadomka. No i Empire State Building. Aha, i jeszcze mamy tutaj paciorek. <laughs> Nie wiem, jak mam to pokazać. <laughs> Przepraszam, takie zbliżenia na moje łapy będziecie mieć. Tutaj jest oczywiście z obozu rzymskiego Jupiter. I to wygląda fenomenalnie. Olga, jesteś szalenie utalentowana. To jest autentycznie najładniejszy wisiorek. Także cieszę się, że go sobie kupiłam i że mogę go w końcu zawiesić. Generalnie w ogóle jeżeli chodzi o ten wisiorek, przypomniało mi się o ten naszyjnik, a naszyjnik Annabeth, to poza tym, że Olga będzie robić też naszyjniki Percy'ego Jacksona i one będą chyba dostępne od 10 grudnia, to na dodatek teraz na jej profilu, może wejdziemy sobie na jej profil, to jest jej profil. Profil nazywa się Olkcia. Bardzo Was gorąco zachęcam do tego, żebyście odwiedzili. Zwłaszcza, że w tym momencie trwa konkurs, w którym do zdobycia jest właśnie dokładnie ten naszyjnik. Naszyjnik Annabeth, oczywiście te muszelki i ta druga część z paciorkami. I to jest do zdobycia na jej profilu obecnie. Konkurs trwa, żeby nie skłamać, do 12 grudnia. Także wbijajcie na profil do Oli i bierzcie udział w tym konkursie, bo moim zdaniem warto. W ogóle nie wiem, czy też zwróciliście na to uwagę, ale dla mnie Ola wygląda trochę jak Annabeth.
Ola, Olga, w sumie nie wiem, czy Olgę powinno się zdrabniać do Oli. Olgo, przepraszam jakby co, ale naprawdę tak cudnie wyglądasz, jak Annabeth i jeszcze robisz takie świetne rzeczy, więc to jest naszyjnik, który kupiłam u Oli i możemy go sobie tak troszeczkę może do góry podciągnąć. Myślę, że teraz ten naszyjnik przy tej długości wygląda lepiej, także chciałabym tylko raz jeszcze podkreślić to, jak bardzo jestem w nim zakochana i że czekam teraz na kolejny naszyjnik, ponieważ Olga będzie niebawem sprzedawać naszyjniki inspirowane Percym Jacksonem, więc skoro mam już naszyjnik Annabeth, fajnie byłoby mieć też naszyjnik Percy'ego Jacksona i z tego, co widziałam na jej stories, nowe rzeczy chyba pojawią się u niej 10 grudnia, także zapraszam Was do obserwowania profilu Olgi raz jeszcze. Także teraz przejdziemy sobie do paczki, którą dostałam od Olgi. Jest to persiakowy box, który też trafi do sprzedaży chyba właśnie 10 grudnia. I w tym boksie, słuchajcie, znajdziemy dużo, <laughs> dużo takich zabezpieczeń, żeby, nie wiem, nic się tutaj nie zniszczyło albo nie potłukło, nie wiem, co tutaj jest. Tak wygląda ten box i tutaj ta karteczka mi się przesunęła. Mamy tutaj dużo niebieskiego, wiadomka, Percy uwielbia niebieski. I na tej karteczce mamy... <laughs> Widać, że jest to box robiony przez fana. Olga naprawdę uwielbia Percy'ego Jacksona i zrobiła ten box ogromną, ogromną miłością. Tylko trochę nie rozumiem, Olga, dlaczego dałaś ten cytat na dzień dobry. I see the stars, my lady. Kto czytał Persiaka, ten wie, o co chodzi. To jest dosyć smutna scena z trzeciej części, związana z pewną postacią. Nie chcę mówić imienia tej postaci, żebyście tutaj nie mieli żadnego spoilera, ale Olga tak się nie robi. Generalnie rzecz biorąc, otwierając takiego boksa, wiecie, powinny towarzyszyć nam jakieś takie pozytywne <laughs> emocje, nie? A ja mam ochotę się rozpłakać, czytając ten cytat, więc Olga, za to minus, za to naprawdę totalnie minus. A tak na serio super, bo naprawdę widać, że no, to jest boks robiony przez fana i mamy to już tutaj na dzień dobry widoczne. Także otwieramy sobie ten boks. Zacznę może od artów. Tutaj art przedstawiający Annabeth. Niestety tą serialową, nie jestem fanką serialowej Annabeth, niestety. Aczkolwiek doceniam to, że mamy tutaj takie blond końcówki i takie blond pasemko nawiązujące do Annabeth, bo dla mnie Annabeth powinna być blondynką w serialu i zanim ktoś powie, Anita, jesteś rasistką, ponieważ dlaczego czepiasz się Annabeth? Słuchajcie, ja też bym chciała, żeby Percy wyglądał jak ten Percy książkowy, tak samo jak inni bohaterowie. Po prostu, no nie wiem, no ja generalnie, jeżeli chodzi o ekranizację, nie lubię, gdy wygląd bohaterów książkowych jest zmieniany, więc jakby co, czepiam się nie tylko Annabeth, ale też Persiak moim zdaniem mógłby mieć ciemniejsze włosy, jeżeli chodzi o serial persiakowy. Także tutaj mamy właśnie Annabeth serialową.
Natomiast tutaj mamy Persiaka książkowego, czyli widzę, że to jest box dla fanów zarówno książek, jak i serialu. I to jest wszystko, słuchajcie, malowane, rysowane przez Olgę, tylko trochę mi się pogięło niestety, ale nic nie szkodzi. Położę na to jakąś książkę i uda się to, wiecie, wyprostować, tak podejrzewam. Więc mamy tutaj takie dwa piękne arty, Percy oraz Annabeth. Kolejną rzeczą, którą tutaj widzę, trochę leci tutaj tego wszystkiego, to jest otulacz. To jest otulacz na książkę. Po prostu piękny. Słuchajcie, to są takie różne elementy nawiązujące właśnie do Percy'ego Jacksona, na przykład <laughs> Percy. Jeżeli czytaliście, to było chyba Morze Potworów, o ile się nie mylę. Teraz właśnie będę robiła vloga z moją koleżanką Paulą i Paula będzie czytać Percy'ego Jacksona Morze Potworów i tam będzie ta scena, bo to jest chyba z tej książki, tak mi się wydaje, muszę sobie odświeżyć Persiaka. W każdym razie te wszystkie elementy, one nawiązują właśnie, to jest czapka Annabeth, one nawiązują do Percy'ego Jacksona. This is a pen. This is a pen! <laughs> Ej, normalnie super. I to jest, słuchajcie, otulacz robiony przez Tula Makes, ale właśnie z tymi takimi grafikami to wszystko zostało narysowane przez Olgę i jestem totalnie zachwycona tym otulaczem, więc mamy tutaj otulacz. Mamy też kopertę i ja może tą kopertę otworzę, może powinnam była otworzyć ją na samym początku. W kopercie mamy, słuchajcie, takie właśnie gwiazdki mi się wysypały, więc mamy gwiazdki i mamy tutaj informację: drogi herosie, oto przed Tobą róg obfitości w postaci paczki pełnej książkowych gadżetów, równie kunsztownych, co dzieła samego Hefajstosa oraz równie funkcjonalnych niczym podarki Hermesa. Miejmy nadzieję, haha. A, i dobra, i tutaj mamy rozpisane, co znajduje się w tej paczce, więc dobra, może nie będę patrzeć na razie na to, potem sobie sprawdzimy, czy wszystko się zgadza, ale super. I Olga, słuchajcie, i Olga oczywiście niebieskim długopisem napisane, no bo niebieski, Percy, wiadomo. To jest bransoletka? Nie, to chyba nie jest, albo i jest bransoletka. Na bransoletkę wydaje się trochę duże. I to jest Wise... A, wiem, co to jest. Wise Girl. Wydaje mi się, że Olga robiła dwie takie zawieszki. Jedna właśnie nawiązująca do Annabeth, Wise Girl, a druga nawiązująca do Percy'ego Jacksona. I mi się trafiła właśnie ta z Annabeth. I to jest, słuchajcie, taka zawieszka na buty. Czyli można to, chyba nawet tutaj jest, tak, widzicie? Mamy trampki, jakieś buty i tak sobie możemy zawiesić tą zawieszkę, żeby mieć ją na butach. Moim zdaniem bardzo fajny gadżet. Jeszcze w żadnym boksie nie spotkałam się z czymś takim. To też jest oczywiście wszystko ręcznie robione przez Olgę, więc cudo, naprawdę bardzo mi się podoba. Tutaj jest coś ciężkiego i to może zostawimy sobie na później. Zobaczmy, czy coś jeszcze tutaj jest.
Zakładka. Zakładka nawiązująca do Annabeth, tym razem tej książkowej, czyli mamy coś dla fanów serialowej Annabeth, chodzi o tego arta, no i mamy coś dla fanów książkowej Annabeth, przepiękna zakładka, bardzo mi się podoba. Poza tą zakładką mamy też kolejną zakładkę i jeszcze jedną zakładkę, tylko że tym razem są to zakładki magnetyczne i na tej zakładce widzimy Annabeth, tak wygląda z przodu, tak wygląda z tyłu. Tutaj natomiast jest Percy. To generalnie te arty już widzieliśmy, natomiast tego nie widzieliśmy. To jest Grover z puszką i bardzo boli mnie to, że w serialu Grover nie je puszek, ponieważ twórcy serialu doszli do wniosku, a nawet tutaj, słuchajcie, na tym otulaczu są puszki. Twórcy serialu doszli do wniosku, że twórcy serialu nie chcą, by serialowy Grover dawał zły przykład dzieciom, czyli jeżeli Grover w serialu jadłby puszki, to i dzieci oglądające ten serial jadłyby puszki. Jakby totalnie tego nie rozumiem. Jeżeli tak, to co powiedzieć o tych wszystkich osobach, które wychowały się na książkach o przygodach Percy'ego Jacksona? Ile puszek w swoim życiu <laughs> musiały zjeść? Nie, dla mnie to jest naprawdę strasznie głupie i szczerze powiedziawszy brakowało mi tych puszek właśnie w serialu, bo nawet było jakieś takie powiedzonko, puszki z rana i wieczora, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Babcia Grovera coś tam o tych puszkach mówiła, ale dobra, już tego nie pamiętam, więc teraz przejdziemy sobie prawdopodobnie do ostatniej rzeczy. I tą ostatnią rzeczą w tym boksie jest to coś tutaj. Żeby nie było, że tak bardzo czepiam się serialu, bo na przykład Clarice serialowa też nie wygląda jak Clarice książkowa, ale przynajmniej mam wrażenie, że ta dziewczyna naprawdę oddała charakter tej postaci, czego nie mogę powiedzieć o serialowej Annabeth, a przynajmniej ja nie czułam od niej tego vibe'u książkowej Annabeth, natomiast Clarice była <laughs> niesamowita i tak bardzo podoba mi się to, że mam tutaj kubek, też oczywiście wszystko oczywiście malowane przez Olgę, kubek z Clarice, córa Hadesa, znaczy Hadesa, Aresa. <laughs> Chciałam powiedzieć córa Aresa, nie wiem czemu powiedziałam Hadesa, może dlatego, że za każdym razem, kiedy myślę o mitologii greckiej, w głowie mam Hadesa z bajki, z animacji <laughs> Herkules, więc wow, naprawdę ten kubek wygląda epicko, także Olga postarałaś się. Sprawdźmy, czy nic mi nie umknęło. Magnetyczne zakładki mam, zakładka Przeklętego Ostrza Annabeth z frędzelkiem jest, otulacz na książkę we współpracy z Tula Makes, też mogę Wam podlinkować Tula Makes w opisie poniżej i też w opisie pod filmem znajdziecie oczywiście linka do profilu Olgi. Ceramiczny kubek z Clarisą. Chyba poproszę moją koleżankę Paulę, żeby go zabrała niebawem do mnie, ponieważ będziemy nagrywać vloga, zaraz Wam o tym vlogu powiem. Fanarty i bransoletka na but zapinana na sznurówkach. Dla klarowności wizualizacja poniżej.
Ej, to jest naprawdę świetne. Także tak wygląda ten boks persiakowy od Olgi. Jeżeli podoba Wam się, to od razu mówię raz jeszcze, przypominam, że te boksy będą teraz ponownie w sprzedaży, zbliżają się święta Bożego Narodzenia. Świetny pomysł na prezent dla osoby, która jest zajarana Percym Jacksonem, bo jeżeli chodzi o persiakowy merch, autentycznie jedyną persiakową rzeczą, jaką kojarzę obecnie, jest ta przypinka obozu Herosów, dodawana do książki Gniew Potrójnej Bogini. Percy Jackson to jest najnowsza część przygód Percy'ego Jacksona i taki zestaw sprzedaje wydawnictwo Galeria Książki. I to jest autentycznie jedyny persiakowy merch w Polsce obecnie, tak mi się wydaje. Jeszcze jakiś czas temu Galeria Książki robiła zestawy z koszulkami. Do góry nogami Wam to chyba pokazałam. Robiła zestawy właśnie takie książka plus koszulka. Teraz mamy książkę plus przypinkę. A tak poza tym naprawdę nie znam za bardzo persiakowych merchu persiakowego, więc cieszę się, Olga, że robisz takie fajne rzeczy. Także na dniach przychodzi do mnie moja koleżanka Paula, będziemy czytać książki, ja będę czytać właśnie tę część Percy'ego Jacksona. Paula będzie czytać Morze Potworów po angielsku, bo kupiła sobie angielskie książki dzisiaj. No i słuchajcie, będziemy robić potrawy z książki o właśnie przygodach Percy'ego Jacksona. I mamy już te potrawy wybrane, w tym będą na pewno jakieś niebieskie szejki i myślę, że te szejki będziemy piły teraz z takich kubków, bo moja koleżanka Paula też kupiła tego boksa, otworzyła go oczywiście o wiele szybciej ode mnie. <laughs> Także Paula ma tego boksa, ja mam tego boksa, będę Wam wszędzie pokazywać te rzeczy, ponieważ moim zdaniem są genialne. Także na sam koniec tego filmu chciałabym raz jeszcze przypomnieć Wam o Oldze, bo Olga, jestem Tobie tak ogromnie wdzięczna za tego boksa, że normalnie nie mogę, to jest moja Annabeth, Olga, <laughs> która tworzy naprawdę świetne rzeczy, więc błagam Was, obserwujcie ją na Instagramie. Teraz zaobserwujcie zwłaszcza, ponieważ robi ten konkurs i będzie wrzucać jakieś nowe persiakowe rzeczy i z tego, co się orientuję, nie wszystko będzie dostępne tylko i wyłącznie poprzez box, bo na przykład chyba otulacze wjadą tak solo, że będzie można kupić na przykład tylko sam otulacz, także chciałabym tylko o tym wspomnieć. Więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten film. Dajcie znać, jak podobają Wam się te rzeczy. Pamiętam, że kiedyś też otwierałam jakiegoś persiakowego boksa, ale ten podoba mi się o wiele, wiele bardziej. Więc bardzo Wam dziękuję za zobaczenie tego filmu. Zapraszam Was na mojego Instagrama, Book Reviews by Anita i do zobaczenia w moim kolejnym filmie. Trzymajcie się, pa!
'Cause I don't wanna wait no.